Dzień dobry, dzień dobry, to pierwszy odcinek z <clears throat> Igrzyska Śmierci. Wszystkie areny chyba są zajęte. Dobra, to zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak będą wolne. Dobra, znowu jesteśmy. I mi coś myszka mi się popsuła. Dobra, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Już, ale mi myszka laguje. Dobra, myszka przestała lagować. Biegniemy. Kurde. Gdzie tu będą skrzynki? Tam się ktoś goni. O, tutaj. Wiedziałem. Wiem, gdzie będą skrzynki. Na pewno będzie tutaj. Ciekawe, czy ktoś się przesz... Oczywiście nikt. Taki far. Pusto. Fuck. Spodni. Spodni. Mieczyk, please. Mieczyk, mieczyk, proszę. Kurde. Ale przynajmniej drewniany. Wiem, gdzie pójdę. Tu. Szło tu, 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 tu było takie coś. Tu i schodki na górę. Dobra. Widziałem tam kogoś nikt, ale nie chcę tam odwracać. Świetnie. Napierśnik? Dziwne. Pusto. Czy ludzie, czy wszystkie skrzynki już są przeszukane? Przez tą myszkę. Jedna skrzynka przynajmniej. Dobra. Tam nikogo nie ma. Biegnę tu. Tu nic nie ma. O, wchodzę tam i tam będę się bronić.
Nie, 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 nie. On jest drabinka. Hop. I hop. I tu będziemy ich nawalać. <laughs> Skrzynka. O, dobra. Taki o ja cię kręcę. No i jak wyjdę, to mnie na pewno zabiją. Chyba że zrobimy mały fail. O. O. Widzicie go? Jakiś skubany. O kurde. Jezus. Chodź tu. Chodź tu. O kurde, no to po mnie. Ciekawe, czy to przeżyje. Łukiem mnie zabił. No świetnie. Dobra, to widzimy się za chwilę.